Idą do mnie, idą do mnie!
20. A, to jeszcze jest wcześniej, dobra.
O, maczużniki, beczki wybuchowe. Nie zrobimy to sobie, oni mają pistolety. Nazi... To są homonaziści. O, masz miotacz ognia. Ty, ile za nami tego biegnie. I tam jest broń, pa, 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 tam jest broń. Co to za broń? Co to jest? Ja to chcę. Jak to się... Gdzie? Gdzie? Co to? Jak się tam dostać? Ale tu jest pancerz, to to wezmę. Ale moje pytanie brzmi, jak dostać tamtą broń? Nie wiem, coś tu się można przykręcić, zakręcić. Nie wiem, no ja chcę tą broń. A ty?
No, chciałbym, wygląda dobrze. Czyli o, tutaj ten. Dobra, zmienia tę broń, bo mnie wkurza. O matko, czemu to broń ma amunicji?
Czekaj, odsuń się, odsuń się od beczek, odsuń się od beczek.
Zdychaj, szkielecie, bo tu wziął się, zaczepiał.
Trzeba beczki porozwalać, bo to.
Pieniążki trzeba zebrać, bo to ważna rzecz. O.
O dobra, czekaj, zobacz, czekaj.
Zabij!
Zakończyło się, czekaj. Jest, chodź tu, patrz. A, sprytny.
Biegnę.
Sprytny boa ze mnie. Co to jest?
Aha, wzięło i nie zdążyłem. Jakaś scena się robi.
O. Co się dzieje? Patrz, Warszawa do Moniuszko. Zobacz, zobacz. Co się dzieje?
Nie będziesz miał żadnych bogów. Nie będziesz miał żadnych bogów przede mną. Nie będziesz używał imienia Pana Boga swego nadaremno.
Tak.
Pamiętaj, abyś dzień święty święcił. Czcij ojca swego i matkę swoją. Cholera.
Co jest?
To chyba prawda. Jasne, kurwa.
<laughs> Pięknie. Dobra, ja chcę broń.
Który to sekretny obszar? <gasps> To jest minigun! Zobacz!
O.
Nie, to jest rakietnica! A co to? Z minigun, aha!
Nica, a to z minigunem. Mhm.
Okej, wszystko jasne.
Podoba mi się to. Kurde, znowu shift kliknąłem z przyzwyczajenia.
Dobra, to jest jednak dobrze, że tam zajrzałem.
Dawaj, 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 wchodzimy.
Tego nie można pominąć. Dobra, uwaga, strzelam z tego. O kurde.
Ło, ale to piękną rozróbę robi, podoba mi się to. Chodź tutaj!
A chcę sprawdzić w jednym co? Jak rakietnica działa.
O Jezu, koniec amunicji, dobra. No, nie mogę z tej głupiej dwururki trafić tych szkieletów, to mnie tak denerwuje.
Tędy? Tędy?
Tędy, tutaj, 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 tutaj czerwone.
A to są wszystkie obojętnie jakie. O!
Aha. O! Kto? Nie chcę mówić, kto to. Mhm.
<laughs> My już mamy.
A ona jest sprzątaczką po prostu. Dobra, wszystko jasne.
O. Pośpiech activated. Co to robi? Aha, ale fajny slow-mo. Moje karty chyba się aktywowały, tak. Ja mam slow motion.
Ty masz. O Jezu, sprzątaczka. Nie, ja też mam small motion.
Ale fajne. Ale fajne. I rakietnicą tym strzelaj, o tak.
Strzelam na daleko.
Ale maczużnik. Wiesz, co mnie zastanawia? Tam są u góry taki pancerz, widzisz? Jak tam wejść? Czekaj. Dobra, o dobra, widzę. Idę po pancerz. Jest amunicja do miniguna?
Nie.
Tak. Nie, to są rakietnice. Uuu, ulala. No ja rakietnice się przydadzą. Dobra, idę po pancerz.
O tak.
Czekaj, jakby tu przejść? Aha, widzę. Dobra. Trzeba lizać ścianę.
<laughs> O Jezu, tylko nie spadnij.
Dobra.
Bob!
Dobra. Mam to. O, 200 pancerza. O tak. Bunga, bunga. A zejść tu by się nie zabić? Jest tu fall damage? Nie. Na szczęście.
Dobra. O Jezu, przepraszam.
Ja nie przepraszam.
O Jezu.
Zapraszam do tańca.
Wybaczcie, nie trafiłem się, gnoju.
Do tanga potrzeba dwóch.
O, ale to pięknie na blisko rozwala tych tutaj. Szkieletory ciężko rozwala, ale tak to jest okej. No czemu te szkielety ciężko trafić? Jest też z każdej broni, jaką mam.
Weź tą rakietnicę. Tego minigunka.
Czekaj, miniganek.
Podoba mi się.
A, mam miniganka. Jep.
Co teraz jeszcze? O, tu jest coś? Tu jest amunicja, to też weźmiemy.
Amunicja, lubię.
Tu jeszcze coś było, bo słyszałem jakiegoś tego ziębela. Też jest amunicja, też ją wezmę. Mnie zastanawia, jak wygląda amunicja do tego miniguna? Wiesz, to mnie tylko zastanawia, jak to wygląda.
No właśnie, to jest bardzo interesujące.
Bo nie spotkaliśmy.
Zdychaj.
To nie będzie się wyróżniał te całej inne reszty. No ale tylko te rakiety znajduję, nic więcej.
Ja właśnie też... Jep, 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 jep.
Ale fajne jest to, że tego szkieleta na strzała zabija, nie? Ta rakietnica. Taka kurde porządna.
No tak, to jest tak porządne, tylko wiesz, że to obrażenia obszarowe. Ale ogólnie, żeby tak trafić z czegokolwiek <clears throat> tego szkieleta, to jest po prostu koszmar. No, o, teraz na przykład 5-3 razy musiałem strzelić, żeby go trafić. A wszystkich innych przeciwników na strzała.
Bardzo ładnie. Tu jeszcze?
Duszka, duszyczka.
No kto jeszcze? Gdzie?
O, krzyknęłaś twa postać.
Tu. Koniec? Jeszcze chcecie się A tu na dole.
O nie, tu są jeszcze. Tu jeszcze na górze mam paru.
Chyba zrobiłem 5 naraz, tak widzę, przynajmniej tak mi mówiła gra. Za 5 punktów. Okej, gdzie teraz? Słyszałem, że się skończyło, słyszałeś?
Mhm.
Pewnie gdzieś tam u góry. Tak, widzisz? Tam po prawo.
Czemu są szkielety? Kilka mnie dręczy.
Ile amunicji mam do tego wszystkiego, jak tak strzelam z tego tej rakietnicy.
Czy gdzie na górze? Dobra, widzę, widzę.
A, tutaj, tutaj, tutaj.
Mnie to szkielety zaatakowały i zacząłem...
Tam jest życie złote i tu jest amunicja, widzę naprzeciwko.
O, życie złote do Artetamidy.
A tam nie jest czasem amunicja Dominigana?
O Jezu Chryste, to jest duży gościu.
Tak podejrzanie to wyglądało ta amunicja tamta. Nie wiem, czy to nie jest... Nie wiem, czy to nie jest Dominigana ta amunicja na samym końcu.
Dobra, ale nie żyje, był słaby.
Tak wygląda inaczej, czy tak? Nie, to jest rakietnicy znowu.
Tak, to są rakietnice wszystko.
Nie wiem, jak wygląda amunicja Dominigana.
Czekaj, bo tu grubi stoją.
No, rakietnica, <laughs> koks. Bardzo fajna. Mam do.
Tymi rakietnicami jak walisz.
No i mi się bardzo podoba. Oni zgubią pierścionki, patrz, i to pewnie daje pieniądze, tak.
O, patrz, gdzie stoi gościu? Już nie.
Naprawdę nie wiem, skąd zdobyć amunicję Dominigana, on jest bardzo fajny.
No właśnie, ale... O, czerwony.
Chyba daje więcej życia. O!
O, był demon. Demon!
Demon. Ginga, ginga.
Kika, kika.
Gdzieś tam jeszcze? Tu.
O, kilku naraz było. O, był demon. Ojej, wypadłem. Boże, i tu kilku naraz i takich zabijać nie no, ta moc demona jest zarąbista, podoba mi się naprawdę bardzo. No ale akurat jak ją mam, to prawie zero przeciwników nie ma. O, dobrze.
Ogólnie to jest mało przeciwników z tego co widzę. To mi się nie podoba.
No właśnie, mi też nie.
Z kim mamy walczyć? Nikogo nie ma. Nagle się pojawił, nie? Jak poszedłem sobie, nagle pojawił. Jakie szkielety, nie no.
Nie.
Tragedia.
Katastrofa. O Jezu, upadłem. Coś tam, dobra, nic się nie stało. O, tu jest.
O, cześć szkielet. Już to wszystko? Nie wiem. Chyba na dół musimy zejść, wiesz?
A mówi, że... Co to za... A nie, to jest zamrażająca amunicja.
No ja skoczyłem na dół, nie wiem co to jest, nic tu nie ma, ale zeskoczyłem na dół.
Oni się tu ciągle pojawiają.
Na dole teraz się pojawiają, no.
A mi się no tutaj na półpiętrze się pojawiają.
Zejdź tu na dół, tu na dół jest ten.
Ich tu cały czas zabijam, tylko że oni mi się tu cały czas pojawiają i ich po prostu, że tak powiem, spawn campie ich.
Na dole się pojawiają.
O, i teraz są duszyczki, które ja sobie pozbieram. Tylko jakbym zginął ten głupi szkielet, też byłby fajny.
Dobra, znalazłem amunicję do miniguna chyba. Tak, znalazłem.
O.
Chodź tu, pokażę ci.
Idę.
Tutaj, patrz, taka duża skrzynia.
Tutaj. O. No w sumie adekwatnie. O, czyli złote życie, zielone.
No chodźcie.
No ja ich tu zabijam. To dwururka mi się najbardziej chyba podoba, taka klasyczna.
Mi się bardzo podoba ta rakietnica. Bardzo, bardzo fajnie, fajnie rozczłonkowuje.
<laughs> O, duży a nie, to jest to elektryczne bieliwo.
O. Ej, tylko ja chcę wziąć tą amunicję tutaj, co jest, żeby to mieć wszystko sobie tego wzięte.
Czy ja to zielone wezmę? I pieniążki.
Dobra, i teraz tam? No tu.
Chyba tam, no właśnie.
Tutaj? No zamknął się z nami. No patrz ich, no.
Mhm.
Co my kurwa, metro czyścimy?
Z gangsterów. Ale fajni są ci przeciwnicy z tymi brońmi, tacy ala żołnierze, to są słabi.
No bo ja nie, no metr.
I łatwo ich trafić.
Wiesz co, najgorsze to są ci szkielecie, tak? Ale to będę tylko trzymał.
Tak, oni są najbardziej wkurwiający. Szczerze powiedziawszy.
Ale ci jak się, pięknie jak się rozczłonkowują.
O tak.
A tak sobie patrz, jak, ale ta rakietnica,
No, tak.
Skończyła mi się do miniguna. Ci szkieleci naprawdę są trudni do trafienia.
No właśnie mówię, nie, oni są straszni, no jeżeli chodzi o to.
Po nogach trzeba im strzelać. Co nie trafisz, to w ziemię.
W sumie oni są...
Jak masz rakietnicę, to wiesz.
O, teraz czerwony tam jest.
Dobra, tylko wezmę duszyczki. Bo z duszyczek się pojawiają te gówniarze.
Mhm. O Jezu. No zdychaj. O, a ten się zbagował w ławce.
Ja duszyczki zbieram, bo duszyczki się przydadzą.
O tak, różdżki się przydadzą.
Jak to 217 to jest zabite ten.
Chyba tak. Tutaj minigun.
Ale teraz w którą stronę mam iść?
Minigun 67 tylko naboi.
Aha, czyli ogólnie. A ogólnie mam wyczyścić to wszystko. Dobra, teraz pewnie tutaj, tak. O kurde.
O tak.
Mięso. Gdzie jest amunicja do rakietnicy? Nie ma. No beznadziejne.
O, to są sprzątaczki.
Czym mogę jeszcze strzelać takim fajnym? Koniec?
No i fajnie, nie ma przeciwników. Ale jak mnie to denerwuje. To tak zawsze, przez całe życie.
Tu znowu? Nie wiem.
Dostaliśmy moc i patrz, i gówno możemy z nią zrobić. Skaczemy sobie.
Dobra, może tutaj. Nie no, gdzie mamy teraz iść? Na dół? Nie no, gdzie?
Nie, na dół nie ma przejścia.
Głupi czy głupi? No gdzie teraz mogę? A tutaj, dobra. Jasne.
Uuu, ja to chcę.
O, ja tu chcę wszystko. Szczególnie moje ulubione rakietnice. Tu coś będzie nie tak, bo się za bardzo tam dają wszystkiego.
Prąd? Mhm.
Gdzie teraz?
O, tu troszeczkę amunicji do długi.
Gdzie teraz? Gdzie teraz mamy iść?
Nie wiem. To taki magazynek. O!
Aha, okej, dobra. Chciałem się cofnąć, okej. Wszystko jasne.
Trochę się popsuli.
Nie, po prostu chciałem się cofnąć, wiesz?
Aha.
Wiesz, gra ci daje tego, chcesz się cofnąć? Ne, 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 ne. Gra to specjalnie zrobiła.
Ale ta muzyka jest hardkorowa. Pięknie, podoba mi się.
Ale w ogóle cała gra jest hardkorowa, nie? Wiesz, kurwa, szybkie ruchy.
To też prawda. Dobra, mam dość. I z rakietnicy. O. Aha, nie trafię.
Mam was dość! Giń! Szkoda, że nie mam...
Na jednego szkieleta jedna rakietnica, bo to jest po prostu tak frustrujące.
Tymi dyskami trochę postrzelam, bo to też fajne.
Tak, dyski są fajne, ale ja lubię. No, nie żyję. O, duszyczka.
Dobra, teraz możemy się wrócić.
<coughs> Monetki. I amunicja do tego.
Oho. Teraz tutaj się odblokowało. I...
O!
Patrz, tutaj jest teraz. Chodź, wróć, kurwa.
Ile, ile? Uuu.
Niebezpieczna strefa. O! I cyk, granat, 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 cyk, granat.
O, to dwóch się w jednym miejscu pojawiło. O, goni cię, ale już nie, bo go się pozbyłem.
Ale to do rzucania tymi piłami też jest fajne, tym wiesz.
No.
No przed tym się szkielet nie obroni.
O tak, to prawda.
O, tu patrz, tu możesz szkła niszczyć, zobacz, za szkłem są ten.
O.
Suweniry. W postaci amunicji, oczywiście. Ja nie pogardzę amunicją darmową.
Ja też nie.
Czuję się, jak są to rzeczy, którymi strzelam. O, tu jest amunicja do minigana, przyda mi się. Jeszcze tutaj nas zaatakować? O, u góry. Okej, jest git.
Mówisz amunicję do minigana?
Tak, tak, tak. Okej.
Pokuszę się. Jeżeli tu... O, tak jest.
O, teraz tutaj.
Mhm.
Czekam na ciebie.
Już idę, tylko zbiorę sobie to.
A, szkielecie głupi.
Ty jesteś tu.
Fajne by było, jakby to więcej amunicji miało, albo byśmy więcej znajdowali jej.
No.
Ale
Piękny granat.
Ale nie, ja uwielbiam tą rakietnicę. Ona jest kurwa taka potężna.
Oh yeah. Daj, profesjonalna gra.
Tym razem tak nie giniesz kurwa jak wcześniej.
Ile? Ta. No wiesz, to trzeba się było poznać z grą.
No kurwa, wytrzeźwiałeś. Chcesz powiedzieć.
Tak, tak.
No nie?
Gdzie to?
Coś, że się mi tu pojawi, jako w ramach niespodzianki. Tutaj, o, tu!
I granacik.
O!
A, dobra, nieważne. Portal.
Pięknie.
Ale fajny ten portal.
Wow, wow. Idealnie.
O, szkielet już nie.